Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. W zaciszu. W domu, tuż przy rozpalonym kominku, na wygodnej kanapie odpoczywasz i czytasz kolejny już poradnik w tym roku. W domu, tuż przy rozpalonym kominku, na wygodnej kanapie pracujesz i piszesz kolejny już poradnik w tym roku. Lekcja z dzisiaj. Jesteś producentem czy konsumentem wiedzy? Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!